To startuj.
Wystartowaliśmy, ja tylko wcisnąłem ten guzik i oddaję już Ci głos. Proszę bardzo.
A jeszcze jest brak transmisji.
Nadworny, nadworny wędkarzu.
A jest, jesteśmy. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, cześć, czołem. Yy, ja mam dzisiaj taki maju, majówkowo w ogóle, tak jesteśmy jakby coś.
Nadworny wędkarzu.
A wy jak tam? Panowie? Yy, Adam, czemu ty jesteś, czemu ty jesteś w biurze?
No,
Bo tak widzę, że raczej majówkowo to powinieneś być gdzieś indziej, co?
W Wielkiej Brytanii nie ma majówki.
Nie, u mnie nie ma majówki, jeszcze dzisiaj miałem spotkanie z networkiem, bo jakiś mój pracownik, prawdopodobnie już nieobecny pracownik podjebał mnie, także
<laughs> No, okej, rozumiem.
miałem dzisiaj trzygodzinne spotkanie, gdzie mnie maglowali przez trzy godziny, także a, majówka w ten sposób wygląda u mnie dzisiaj.
Okej, a czyli jeszcze nie jesteście wolni finansowo i musimy coś jeszcze robić.
trzeba jeszcze dociskać i, i cisnąć mocniej i dalej i bardziej.
Okej, okej, no to dobrze, to dobrze. A na pochodzie dzisiaj byliście?
Ja nawet dzisiaj pa- paczki wysyłałem.
Dobry
Wczoraj był pochód. <laughs>
a nasz panie.
Ale do Bożego Ciała to jeszcze kawałek.
Ale jesteśmy już blisko.
Gdzie dalej?
Ale rozumiem, że wy wyruszacie już tą pierwszą pielgrzymkę do, do centrum.
Do Częstochowy.
Zaczniemy, ale zaczniemy łódką, łódką wystartujemy.
Okej.
Dobra, co tam dzisiaj, panowie, bo trochę mieliśmy opowiedzieć o tym, co się dzieje, bo yy, no jeśli chodzi o projekt S T, to może Krystian coś powie. Ostatnio na webinarze mówiliśmy, że no nie jest dobrze yy, i słabe są ruchy, jeśli chodzi o to, yy, co stało się z botem. Yy, zostało trochę to wyjaśnione w, na webinarze w taki sposób, że yy, no jest ekipa, która po prostu trzyma i trzeba się trzymać yy, money managementu i to wszystko. No i tak to na razie stoi. Zobaczymy, co będzie się działo dalej. Bot ostatnio, przynajmniej ten Night Pip odsuł o jakieś tam dwie, trzy pozycje otworzył. No i zobaczymy, co będzie dalej. Krystiana, masz jakiś update? Co tam, jak tam?
Biało-czerwono. E, no i co, jeżeli możemy e, S T, no to my jako ekipa sztosownych, z tego co ustaliliśmy sobie i po naszym researchu, e, testowaliśmy program, e, testowaliśmy bota bardzo długo. Tak jak mówiliśmy, dużo pieniędzy tam straciliśmy, ostatnim razem jeszcze więcej straciliśmy i tak stwierdziliśmy, że chyba po tych wszystkich testach dużo razy szansę dostał e, bot, jeden, drugi czy trzeci. No i summa summarum stanęło na tym, że będziemy odchodzić od projektu. Na pewno nie będziemy go oficjalnie polecać i promować, bo, bo nie czujemy tego, żeby to było to.
Mhm.
I takie jest, tak
Okej, no będziemy, będziemy się przyglądać, zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
obserwować. Znaczy, zawiesz- można powiedzieć, że zawieszamy Nawet w sumie chyba jeszcze nie ruszyliśmy jako tam grupa z jakąś promocją tego tematu.
E, tak, tak. No tak, to nie, nie, nie. Z promocją nie ruszyliśmy, no dlatego, że testowaliśmy. No my tak zawsze robimy, że zawsze wchodzimy pierwsi, sprawdzamy możliwości, patrzymy, co się dzieje.
Mhm.
I to nie chodzi o to, że pierwsi, za chwilę ktoś nam przypnie jakąś sytuację, że my musimy być pierwsi, bo musimy być teraz za maszynistą, bo coś tam. Nie, tu chodzi o to, że tak jak widzicie, my testowaliśmy coś ponad pół roku, na czym straciliśmy, ja przynajmniej straciłem około dziesięć tysięcy dolarów. Mój kolega stracił choćby nawet w ostatnie, w ostatnim tygodniu piętnaście. I to więc no nie, nie za bardzo jest o czym rozmawiać, więc no tylko mówię, my wchodzimy dlatego, żeby zobaczyć, czy coś działa, a wchodzimy nie po to i nie tak, żeby wchodzić marketingowo, więc market... O, sorry, bo ten... O, dobra, mamy. Nie po to, żeby po prostu wejść pierwszymi i zebrać kasę z marketingu, tylko sami wrzucamy swoje siano, żeby nas, na sianie swoim zarabiać, a nie tylko na marketingu. Oczywiście marketing jest dźwignią i to jest jasne i po to to robimy, ale nie, po, nie, nie jest to głównym celem, o, żeby to było jasne. Więc po to wchodzimy pierwsi, żeby zobaczyć, jak działa, co działa i czy ma to w ogóle jakikolwiek sens, nie?
No bo nie sztuką jest polecać coś, żeby zarobić na ludziach, sztuką jest znaleźć coś, żeby ludzie zarobili na tym.
Dokładnie tak, dokładnie.
I taki, taki jest cel.
Oczywiście stosując dalej, stosując dalej e, technikę, o której rozmawialiśmy już nieraz, to teraz mamy trochę lipę, bo zobaczymy, co będzie dalej, jak to będziemy działać, ale cały czas czegoś szukamy sensownego, żeby naszym ludziom dać. E, I to też jest tak, że no sześć do dziewięciu miesięcy i dalej, i dalej, i dalej, żeby też nie siedzieć przy jednym temacie, bo też ostatnio rozmawialiśmy, tak jak ludzie przy F A P-ie siedzieli przez trzy lata, owszem, zarobili przez trzy lata super, fajny, fajną kasę, no ale teraz zostali z niczym, bo nic innego nie robili. Halo, halo?
No.
No, jesteśmy, dobra.
Staję, staję na tym, że będziemy przyglądać się tematowi, będziemy obserwować, zobaczymy jak... W... Ja tam jeszcze osobiście jakieś tam powiedzmy pieniądze mam na Nightpipsie, ale będę bardzo mocno go obserwował i będę się starał sam ewentualnie w razie już jakichś tam obsunięć kontrolować sytuację i na przykład ucinać straty ciut szybciej niż on to ucina.
No tak, ale nie, nie możemy tego dać ludziom, bo to miało być proste i działające, a nie, a nie po to, żeby oni się nie kupowali.
Dokładnie o to chodzi. Dlatego jeżeli chodzi o promocję, to, to, to sami, sam, jak ktoś chce, to może dalej sam testować, ale nie, nie, nie to, żeby to polecać. No i summa summarum chyba tyle, bo tak jak mówimy, no też, też podejście, podejście firmy jest takie może nie do końca jak się spodziewali, nie? Ale to też jeszcze do końca nie wiemy, czemu tak, tak to wyszło i, i, i zobaczymy, co będzie dalej. Nie?
Dobra. No to dobra.
No i w sumie chyba jest tyle. No, temat zawieszony i, i testujemy, przyglądamy się, zobaczymy, co, czy się faktycznie obroni.
Robert, co tam w ogóle w temacie? Jak tam cieknie?
<laughs>
Bo tam widzę, że sto, sto K masz wymalowane na tym.
<laughs> Bez zmian, no, bez większych zmian.
Kurwa, no widzę, że jakieś grube, grube cyfry były grane.
Wiesz co, mam tu ten, chłopaki brata byli i zajęcia z plastyki i techniki im robiłem i podstawy przedsiębiorczości, dlatego tak to wygląda.
Aha, i już fitnik jest na dużych cyfrach, rozumiem.
Na, lepiej się liczy i, i całki lepiej z tego wychodzą i deltę jak wyciągniesz, to już w ogóle człowieku.
Delta, tak, tak.
<laughs> To już wszystko. No co?
No co tam, co tam Robert w ogóle? Co tam?
A, a propos fapa, bo, bo trzeba też, znaczy trzeba, no należy wspomnieć, że no nic od ostatniego czasu się nie wydarzyło, jak nie było wypłat, tak nie ma naliczeń, jak nie było, tak nie ma. Tylko jedna sugestia dla osób, które korzystają z tej platformy, że żeby w ogóle brać jakikolwiek udział w naliczeniach, żeby, żeby kwalifikować się do naliczeń, to wykorzystuj, wykorzystuj wyświetlenia, które masz do swoich reklam, w sensie wykorzystuj te pakiety reklamowe, bo to jest jeden, jeden z warunków, aby jakiekolwiek w ogóle naliczenia dostawać, bo jeżeli nie masz ustawionej żadnej reklamy, to te naliczenia będą cały czas zero, więc, e, więc tak to wygląda. W firmie no, żadnych nowości, nic się nie ruszyło od ostatniego czasu. Stan rzeczy, jaki się utrzymywał, to, to tak się utrzymuje, zwiększa się tylko e, ilość, frustracja i zwiększa się <laughs> ilość osób e, chcących
Frustracja.
Frustro-, frustratów po prostu, to przybywa frustratów, tak?
albo angażujących, angażujących, angażujących się osób w pozew zbiorowy. Już gdzieś widziałem, że jakaś, jakaś grupa, jakaś grupa się utworzyła, bo widziałem gdzieś w komentarzach, że, że informacje osoby dostawały, aby do tej grupy gdzieś się tam zapisać, że tam są jakieś informacje, że tam są takie informacje, że coś się tworzy.
<laughs> No. No listę tych ludzi z tej grupy od razu można zbanować.
Więc tyle w temacie. No, krótko, majutko, majówkowo i tak więcej od ostatniego czasu zmian żadnych nie było, nowości lepszych, gorszych.
Nie, nie, lepiej nie jest w każdym razie. Adam, a co tam, jak tam R W w ogóle?
Tak.
Tam się też coś chyba zmieniło, nie?
No W R W jedyny program, który płaci nadal <laughs> i, i który mimo tego, że są jakieś tam problemy, bo chłopaki pisali ostatnio, że jakiś mają problem z Coin Payments i tam te wypłaty nie działają tak jak powinny, to stanęli na wysokości zadania i procesują te wypłaty ręcznie i nadal, nadal wypłaty dochodzą.
Manualnie. Nie? Ja z tego co wiem, to jest tak, że miało, widziałem, że była informacja, że nie będzie wypłat, a i tak wypłaty idą cały czas, więc to też jest zajebiste, że napisali oficjalnie, że nie będą szły, a i tak z-, robią manualnie i programiści przepisują, y, manualnie, ręcznie wypłaty w systemie, więc jest, jest całkiem spoko.
Tak. No to jest jedna rzecz z tych pozytywnych. Potem druga rzecz, że weszła nowa strona już do testów ko-, konkretnych, także mamy możliwość też zgłaszania jakichkolwiek błędów i tam chłopaki też przewidzieli jakieś, jakieś nagrody. Także jakby ktoś coś zobaczył, no to możecie tam zgłosić, no i coś prawdopodobnie na, nam sprezentują za to. Także możemy już zobaczyć fajn-, sobie fajną stronę i wygląda to całkiem.
I dla tych, co lubią po prostu szukać dziury w całym, po prostu mogą się rzucić, znaleźć coś po-, i, i napisać maila do supportu i dostaną na pewno wynagrodzenie w postaci powerbanka, długopisu i uścisku dłoni prezesa.
Pewnie tak, pewnie tak. No ale ogólnie wygląda to całkiem, całkiem. Naprawdę mi się podoba nowy layout.
No i naliczenia utrzymują się na pewnym poziomie, jest to średnia naliczeń wszystkich ze wszystkich tematów z maja, to jest zero przecinek pięćdziesiąt trzy procent dziennie, także no jest to na tym poziomie, tam waha się to między zero przecinek dwa, zero przecinek zero zero jeden procent, tam gdzieś tam w górę, w dół, nie?
Mhm. No dobra, bo tak się zastanawiam, trochę Krystian powiedział o tym S T E, ty powiedziałeś o tym R W i o tych wypłatach, co jest zajebiste.
Tak. Mhm.
Ja teraz tak się zastanawiam, co by było, gdybyśmy, bo szukamy cały czas jakiegoś tematu, co by było, gdyby, jakbyście włączyli kamery, nie wiem czemu, ale u mnie jest tak, że macie wyłączone kamery. Adama widzę, a Krystiana na przykład teraz widzę, że nie ma, nie ma kamery.
Nie, widzę wszystkich, ja tu widzę, widzę od siebie wszystkich, także
A, dobra, to u mnie na telefonie może coś jest nad tym, nad jeziorem.
no.
Co by było, jakbyśmy mieli program, mielibyśmy temat, który by zarabiał tylko i wyłącznie, moglibyśmy zarobić tylko i wyłącznie na tym, że polecamy.
Masz taki program?
Mam. <laughs> Adam już, Adam już widzę, że jest, już, już jest uśmiech.
No, no bo ciekaw jestem, co to za program jest, wiesz, no.
A widzisz.
Ciekaw jestem, co to za program, na którym się tylko poleca.
Ale nie ma pasywki.
Nie ma pa-
Masz hajs, dopóki sprzedajesz. Dopóki sprzedajesz, masz hajs.
No to tak jak u mnie w ubezpieczeniach. Dopóki sprzedajesz, masz hajs, jak nie sprzedajesz, to, to nie masz. No powiem Ci tak, no jak ja mam trochę skilla w sprzedaży, to, to dla mnie nie ma żadnego problemu, zależy jaki jest produkt.
Produktem, produktem jest to, że polecasz.
No ale co?
No nie ma produktu.
Hmm.
O, łyk Red Bulla, <laughs> jest łyk Red Bulla.
<laughs> Teraz orzeźwij się i wymyśl.
Hmm. No ciekawe, ciekawe. A jaka jest prowizja za to polecenie?
<laughs>
<laughs> No to i, i teraz zaczynamy rozmawiać po ludzku.
<laughs> Tak. No, jak nie znamy numerów, to wiesz, to możemy sobie gadać o, o biznesie, a dopóki nie, nie wiemy, ile za to płaci, to...
Coś będzie, coś będzie, zobaczymy. Na przykład co by było, jakbyś miał taką sytuację, że zaproponujesz komuś i przedstawisz mu jakiś system, który naprawdę zajebiście jest prowizyjny też dla ciebie i dzięki temu, że oni będą promować ten system i wejdą do tego systemu, będą mogli też zarabiać.
Hmm. Mhm. No.
Tylko z polecenia. Bez pasywki, bez, bez procentów, bez naliczeń, bez reklam, bez klikania, bez jakiejś ściemy i pierdolenia.
Hmm.
Soczków, kurwa, futer, kremów i całej reszty.
Bez żadnych produktów nie potrzeba.
Oj, oj, już. I widzę, Adam, że już tak.
<laughs> Musiałbym, musiałbym zobaczyć, co to ma, jak, jaką to ma, hmm,
Ale
No, słucham pytania.
Jaki to miałby być benefit dla tych osób, które wchodzą do biznesu i co by mogli jako
Też będą miały profity z tego, że, polec- że polecą zajebisty system, na którym one zarobią. Jeżeli polecą, bo jeżeli nie polecą, to nie zarobią.
Znaczy ja powiem osobiście, osobiście powiem ze swojej strony, no ja na przykład takich rzeczy nie tykam, bo chodziło chyba nam zawsze o to, żeby ludzie zrobili wszyscy bez...
Halo? O, teraz, teraz.
Jeszcze, jeszcze raz chciałem, bo coś się ścięło.
Słychać czy nie słychać, zacina czy nie zacina?
Coś się przycięło.
Znaczy ja, ja, ja zawsze byłem zwolennikiem tego, żeby można było zawsze zarobić, jeżeli był ten pasywny system, jakiś e, możliwość, e, żeby system dawał możliwość ludziom zarabiania w każdej sytuacji, czy bez względu na to, czy polecają, czy nie polecają, mogą zarobić.
No.
E, I, i raczej czegoś takiego, czegoś takiego się trzymam i czegoś takiego szukam przynajmniej dla siebie, nie?
A wiesz dlaczego? No dobra, tylko sam zobacz, sam zobacz, sam zobacz, że nie ma nic sensownego na rynku, a za każdym razem jak było coś, co rzekomo ludzie mieli zarabiać bez nawet polecania, prawie za każdym razem okazywało się, że połowa, w najlepszym wypadku połowa ludzi nie zarabiała.
Mhm.
Bo te biznesy, które powiem ci tam działają, to no tak jak mówił ostatnio Jan, działały, no to w ogóle to nie były biznesy, to były skamy, nie?
Działały, chciałeś powiedzieć.
To jest wszystko mm, oparte na tym, żeby ktoś zarobił, ale nie wszyscy, którzy robią biznes. To się nie spina y, na cyfrach, tak jak powinno być, że zarabia biznes z tego, co ma zarabiać, plus dzieli się tym zyskiem z użytkownikami, plus jest to jakiś tam marketing. Tylko tam jest marketing bez żadnego, bez żadnego, wiesz, zarabiania sensownego. Dopóki ludzie wchodzą w ten biznes, to to się ma prawo bytu, a jak przestają wchodzić, albo gdzieś tam jest ta masa krytyczna, albo ktoś się zawija z biznesem, także to nie można nazwać tego biznesem, nie? Same skamy. Przydałby się jakiś biznes, który rzeczywiście by miał ręce i nogi, rzeczywiście by zarabiał i biznes, i ludzie z tym biznesem, nie?
Chyba go zawiesiło.
Coś, no, Mariana coś zawiesiło. Może wróci. No ale tak jak właśnie, tak jak właśnie mówiłem, nie? No większość tych biznesów to jest scam. Także no może by przydałoby się stworzyć jakiś biznes, na którym moglibyśmy zarobić wszyscy, nie? A wy co myślicie, panowie, na ten temat?
Daj mi sekundę, czekaj, bo <laughs> już.
Problemy techniczne, problemy w raju.
Przynajmniej ja to widzę ze swojej perspektywy i tutaj widzisz, no gdyby mi się nie spinała sprzedaż yy, tych ubezpieczeń, które robię, to by marketing nie miał żadnego sensu, no bo to się wszystko opiera na tym, że jest regularna sprzedaż produktu i ludzie zarabiają z marketingu, dlatego że polecili ludzi kolejnych, którzy sprzedają. I dopóki
Znaczy ja tu, a, a propos tego, to ja tu widzę jeden, znaczy minus, nie minus, nie każdy będzie to robił, bo nie każdy, nie każdy lubi, nie każdy chce, nie każdy rozumie, jakby, znaczy nie każdy rozumie to, że sprzedawać, nie?
Wróciłem, wróciłem.
Bo nie każdy lubi, jak ktoś słyszy o sprzedaży, to już wiesz, zapala mu się lampka jakaś w głowie i bardzo dziękuję, nie, on tego nie będzie robił.
no wiesz,
No dobrze, no ale jeżeli nie będzie robił, to nie zarobi i nie będzie miał możliwości, nie ma sprawy, nie musi.
Wiem, dlatego mówię, no to będzie, to jest dla osób, które lubią, chcą to robić, więc
Nie, to jest dla każdego, bo jeżeli chce zarabiać i ma możliwość, to niech ją wykorzysta. A nie chodzi, niech, niech stęka, że on sobie wrzuci sto dolarów, bo jak on nie ma możliwości, nie ma kasy, to taki stękacz przyjdzie, wrzuci sto dolarów, a potem będzie pierwszy hejterem i będzie wam robił grupy, w których będą wam robili pozwy grupowe.
no nie, dlatego mówię, no to przefiltruję osoby, które będą chciały robić, że tu nie będzie osób przypadkowych, nie będzie tak jak mówisz, osób, które wrzucą parę, parę dolarów i będą czekały na jak, jakieś spady, na to, że ktoś mu powie, że zapisz się tylko z jakąś tam kwotą, a ja już ci zrobię cały biznes pod tobą, prawda?
Hmm.
Więc system sam sobie od razu zweryfikuje osoby, które do niego się zapiszą lub które będą w nim zarabiać.
Chciały, no ale przecież nikt nie musi, to ja nie mówię. No bo jak to przychodzi ten, przychodzi ten, kto chce zarabiać siano.
Jeszcze raz?
Jeżeli nie chce,
Tak, tak, no dlatego mówię, dlatego mówię, no tu od razu zweryfikuję osoby, które...
bo za chwilę jakbyśmy tak wzięli pod uwagę i byśmy się...
Mogę powiedzieć, mogę coś powiedzieć? Słychać mnie?
Tak jest.
E, przy założeniu, że większość rzeczy, która przychodzi, przychodzi do was dla marketingu i rozumie dźwignię na marketingu, a nie przychodzi tylko i wyłącznie po pasywne rzeczy. Rozumiesz?
Mhm.
Okej, no to, to już, no to już mamy określoną grupę, która przychodzi, tak?
No, no, no ale oczywiście, no to jest główna grupa, którą chcesz, żeby, do której chcesz, żeby, doci-, żeby, żeby twoje rzeczy docierały. A teraz, jeżeli chcesz, żeby do ciebie docierały, to, yy, to dobrze by było weryfikować część ludzi przez pryzmat właśnie tylko i wyłącznie pieniędzy z marketingu, a nie pieniędzy z pseudopasywek albo z pasywek.
Tak, bo wtedy mamy tylko tych ludzi, którzy przychodzą robić marketing, a nie żeby przerobić na, na tych powiedzmy pseudo pieniądzach, które wpłacają, no bo to ludzie nie mają kasy.
Tak. I jeszcze, Adam, poczekaj, i jeszcze jedna bardzo ważna rzecz.
No, no.
<clears throat> Zadajcie sobie proste pytanie. Ilu znasz ludzi, które mają, kurwa, worki pieniędzy z marketingu, a ilu znasz ludzi, którzy mają worki pieniędzy z pasywki w rzeczach, które robimy? I uwaga, załączony obrazek z tyłu jest mój.
Ten.
<laughs> Jest bardzo mało tych osób. No. Bardzo mało, no.
No to widzicie, jaki obrazek jest z tyłu, tak, żeby było daksy do końca.
No i co może się wydarzyć nie tak w marketingu?
Mhm.
Tam nie ma, tam nie ma żadnej zależności, nie ma żadnej zależności od pasywki.
No tam się nic nie może wydarzyć. Tam nie może się nic wydarzyć. Chyba że ewentualnie ty dasz dupę. Nie?
Tak, nie sprzedaż.
Albo można robić tak, jak ostatnio robią, to jest bardzo modne, nie zauważyliście, ale jak trzeba sprzedać temat, to dzwonią, odbierają telefony i
Mhm.
Tak?
są, ale jak trzeba rozwiać pewne wątpliwości, to nagle jakoś jest brak w odbiorze telefonu.
Mogę tak dołem? Nie będzie widać?
Gdzie jest moje piętnaście tysięcy dolarów?
<laughs>
Grzecznie się pytam na razie.
<chuckles>
Na razie.
Na razie.
Jest staw, mamy drut i trochę, i mamy wiaderka, to już są.
Mamy dużo kamieni.
Widać, że, że ta wiaderka już kiedyś czeskie buty widziały.
Jedna noga, druga noga i chlub.
Cement jeszcze.
Cementu mamy w chuj przy budowie, to jest spokojnie.
No i to już wiaderka widziałem takie już, wiesz, nogi obniecione były.
Trzeba kogoś przywieźć.
Mhm.
No ale karpie jakie rosną, chłopie, jak sumy.
To były stopy sąsiadów, bo nie chcieli sprzedać reszty ziemi, a chciałem tu dokupić resztę.
Ej, ile, ile sztuk wyłowionych dzisiaj?
Dwie.
<laughs> Nie wiem, jak tam Grażyce poszło.
Dwie, jedna wędka.
Jedna wędka. No co, update mamy za sobą. Trochę.
Tak jest.
Zastanówcie się nad tym, co przed chwilą powiedzieliśmy, bo no jest taka szansa, że coś może się pojawić sensownego dla ludzi, którzy no, chcą coś więcej robić, a nie tylko no.
Nie, nie tylko leżeć i pachnieć.
Nie tylko. Tak.
Ja akurat pachnę, ale dymem takim, mm, taką dobrą wędzonką.
Ty, ja.
Tym bardziej, tym bardziej panowie i panie, mam nadzieję, które oglądają, to pamiętajcie, że większość z ludzi, większość z nas, którzy robią te rzeczy, naprawdę główną bazą ich całego portfolio na początku, gdzie później zaczęli inwestować, to był marketing, a potem stali się dobrymi inwestorami. A większość tych cienkich ludzi, przepraszam, że tak mówię, bo ja sam kiedyś byłem cieniasem, ale tych cienkich ludzi, którzy przychodzą tylko i wyłącznie po inwestycje z cashu, czyli chcą, żeby ich pięćdziesiąt złotych zrobiło im milion, kurwa, w dwa miesiące, nie ma dzisiaj w internecie. Są tylko ci, którzy robili marketing i rozumieli marketing.
Mhm. Dokładnie. Trzeba po prostu...
No i myślę, że to jest dobre, dobre podsumowanie tej, tego hangoutu majówkowego
Webinara.
webinaru. Tak jest.
Możemy teraz skoczyć do stawu, ale nie zrobię tego przy was.
<laughs> A spraw-, woda ciepła? Sprawdzał ktoś?
Ciepła, no. Łódką dzisiaj pływaliśmy, to cieplutka, powiem ci.
Z wódką.
No.
Wiesz co, to jest, y, moim, jeszcze wchodzę do tematu.
To stężenie wódki w tym stawie jest, człowiek.
Ale Marian, nie zrobisz tego, nie wskoczysz do tej wody na pewno.
Na pewno tego nie zrobię.
Kto?
Dobra, słuchajcie, nie będziemy przedłużać, bo majówkowo to krótko zwięźle na temat. Jutro na następny webinar zrobimy tak, że powiemy też o tematach, których nie ruszamy i tylko powiemy, co o nich y, sądzimy i po prostu podsumujemy bardzo krótko, dlaczego czegoś nie robimy, co i jak i co widzimy na rynku, że miałoby ręce i nogi, albo można by ewentualnie robić na własne duże ryzyko.
Mhm.
I tyle. Może zobaczymy, jak będzie wyglądała też sprawa tematów afiliacji, marketingu. No zobaczymy, jaki będzie odzew, czy w ogóle kogośkolwiek coś interesuje.
Temat nam odpływa.
Temat nam odpływa, także muszę kończyć.
No.
Żegnam Was gorąco i, i ciule.
Dzięki. Nara.
Na razie.
Buzia, pa.